Dzień dobry. Szymon Zajkowski, Dom Maklerski T M S Brokers. W reakcji na doniesienia agencji Bloomberg o tym, że Europejski Bank Centralny w razie konieczności dalszego łagodzenia polityki pieniężnej zdecyduje się na obniżkę, e, stopy depozytowej do ujemnego poziomu minus jednej dziesiątej procenta, wspólna waluta dynamicznie straciła na wartości. Drugim ciosem w euro-dolara stały się późniejsze słowa Jamesa Bullarda, szefa Fed z Saint Louis, który stwierdził, że ostatni listopadowy raport z amerykańskiego, e, rynku pracy znacznie zwiększa prawdopodobieństwo, że Rezerwa Federalna zdecyduje się na ograniczenie programu skupu aktywów już na grudniowym, e, posiedzeniu. W reakcji na te doniesienia, e, euro-dolar zniżkował do nienotowanego od ponad tygodnia poziomu jeden trzydzieści cztery dziesięć. Większych emocji natomiast, e, nie przyniosła publikacja, e, protokołu z ostatniego posiedzenia F O M C. Decydenci bowiem, e, nie zmienili swojego postrzegania, e, sytuacji w amerykańskiej, e, gospodarce. Dziś natomiast największy wpływ na notowania powinny mieć odczyty indeksów P M I dla największych gospodarek strefy euro oraz całego Eurolandu. Uwagę rodzimych uczestników rynku natomiast z pewnością przykuje publikacja, e, dynamiki produkcji przemysłowej za październik, którą poznamy o godzinie, e, czternastej. Nasza prognoza zakłada, e, dynamikę na poziomie czterech i trzech dziesiątych procenta, czyli nieco niższą niż, e, we wrześniu. Niemniej jednak cały czas uznajemy to za całkiem solidny, e, przyrost, e, w produkcji, e, przemysłowej. Uważamy również, że tradycyjnie notowania par złotowych, e, nie zareagują na, notowa-, na dane, e, z polskiej, e, gospodarki. Dziś od rana, e, polska waluta lekko osłabia się, kurs euro P L N wzrasta, e, powyżej cztery dziewiętnaście, a U S D P L N powyżej, e, trzy dwanaście. Uważamy, że w tym tygodniu, e, kurs euro P L N może dotrzeć jeszcze do poziomu cztery dwadzieścia. Dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji.